Cześć wszystkim, e, witam was bardzo serdecznie. Była tu dłuższa przerwa, działo się działo. E, nie było wiele gier, które ogrywałem w międzyczasie, głównie skupiłem się na D B D, e, ale z racji premiery dwudziestego pierwszego lipca postanowiłem zająć się Pokemon Unite. Jest to Pokemonowa moba w stylu League of Legends czy Heroes of the Storm, gdzie, tak jak nazwa wskazuje, walczymy Pokemonami. Mamy drużyny pięć na pięć, gdzie zbieramy punkty, pokonując e, Pokemony przeciwników i wbijając e, energię w obręcze, jeżeli dobrze pamiętam z, tra- e, z trailerów. Zobaczcie, jak to wygląda. Właśnie, łapiemy Pokemony w specjalne bole i a, wbijamy je w obręcze, tak? Nasze Pokemony mogą z pojedynku. E, I ciekawostka, ponoć jeżeli zalogujemy się jakoś tak do końca sierpnia, e, otrzymujemy darmowego bohatera Zeraorę, który jest bohaterem filmu dwudziestego bodajże, Siła w nas? Czy Moc w nas? Power of Us, w każdym razie ten film się nazywał. Je, jest albo był dostępny na Netflixie, także polecam serdecznie. E, ciekawe, czy gra będzie ciekawa. Jest wiele kontrowersji tutaj wobec tej gry wokoło, ponieważ e, produkuje to chińska firma Tencent i tam są jakieś dramy, bo chińska firma e, i jakieś tam e, poważne e, mają być akcje z mikropłatnościami, ale zobaczymy, gra dopiero wyszła dzisiaj, więc bądźmy dobrego zdania. Ciekawe podejście. Gra wychodzi za miesiąc na Androidy, także jakoś tak pod koniec sierpnia będzie dostępna e, na Androidy. E, Będzie można oczywiście crossplayować, będzie można mieć chyba to samo konto na e, komórce i na e, Switchu. Także ci wszyscy, którzy nie mają Switcha, a nie chcą kupować konsoli dla darmowej moby, wychodzi to na Androida. Mam nadzieję, że będzie ciekawie, że przyjmie się to i będzie jako taką konkurencją dla Lola i Hotsa. Będzie można pograć sobie z ludźmi, będzie, gramy sobie w Poxa, no i ludzie wyciągają komórki i grają w Pokemon Unite. Także ustawmy sobie język angielski, e, Europa, Francja, Grecy. Ciekawe, czy jest Polska. Jest Polska! Woo! Dobra, e, tak. Dobra, e, tak. Aha, muszę najpierw odpalić. E, dobra.
Czy się tak jak wszyscy czytamy? Ok, jest jakiś czat nawet? Nie wszystkie funkcje są dostępne, dlatego, czyli nie wiadomo, czy będzie voice chat. A jest wspomniane tu coś o voice chacie, e, także nie wiadomo, czy będzie. E. Dobra, przejdźmy sobie do końca. Mam nadzieję, że na końcu jest jakiś znaczek X. Tak, okej. Okej. Prywatność. Nasze kochane RODO. Znaczy, polityka prywatności firmy, okej. Ślicznie. I'm a speed reader. The Pokémon H. Aha, czyli wiek z konta Nintendo Account. Next. Dobra. No to co, zaczynamy, tak? Zobaczymy, jak wygląda menu, jak wygląda gierka i e, bądźmy dobrej myśli. Start. Trainer name. No, jak ja się mogę nazwać? Odwieczny problem. Odwieczny problem. Aha, ktoś już używa mojej ksywki. Od lat w grach Pokémon moją ksywką był Koji. Dosłownie od Pokémon Re Go Yellow? Mój pierwszy Pokémon to był Yellow na Game Boya? Także... Ha, jak mogłeś, człowieku? Dobra, nazwijmy się... Nazwijmy się... Anubian, jak moje konto Nintendo. Jej, Anubian. Ostatnio ktoś mi zadał pytanie, dlaczego Anubian, bo Anubis było zajęte. Jej. Ciekawe, czy będzie można e, zmienić sobie wy wygląd trochę później. Mm, takie fierce eyes. Hairstyle. Czy można obracać postać? Nie można obracać postaci. Pyk. Dobra, hairstyle zmieniony.
Pyk. Orange Union. Dobra, no to jedziemy. Ciekawe jak będzie... Zróbmy sobie screena. E, bo mamy trainer I D, które pewnie będzie potrzebne do przeniesienia postępu na e, Androida. Także warto sobie zapamiętać. E, E O S, wyspa E O S, jest to Forus, Profesor Forus. I perform, perform, e, tajemnicza energia E O S, która istnieje na tych wyspach. Union, bitwy Union, bitwy, w których Pokémony skorzystają z energii E O S, ale trzeba się nauczyć zasad. R B wytłumaczy nam zasady. R B. Dobra, zobaczmy, co tam powiedzą o Pikachu. Jaki słodki loading screen. Ten Elekid jest uroczy. Dobra, zobaczymy zasady, jak to wygląda, co i jak. Ale The Practice Arena i zobaczymy, co tu mamy. Pokemony tworzą zespoły, żeby walczyć ze sobą. E, Zwycięzca jest wybierany poprzez wynik, e, kiedy skończy się czas. Dobra, no to tak. Lewą gałką poruszamy się. Krzyżak nie działa. Lewa gałka służy do poruszania. No, mam się poruszać dalej. Dziki Aipom. A, to jest podstawowy atak. Dobra. Aha, zbieram energię w E O S Bole. Dobra. Aha, czyli ile pokeboli uzbieram i potem je przerzucę do kosza. Okej, specjalne są mowy. I Pikachu jest zasięgowy.
Pikachu jest zasięgowy, dobrze, jest git. Aha, im więcej mam tych punktów, tym trudniej, tym więcej chyba... Ee, tym dłużej muszę przytrzymywać. Okej, Pikachu levelował. Okej. Czyli mamy dodatkowy specjalny Unite Move. Jak zbijemy cały pasek, czyli special nasz. Zazwyczaj jest to czwarta umiejętność. Dobra, ogólnie nie wydaje się takie złe. Mam nadzieję, że jeszcze będzie e, coś, co pozwala mi robić dash. Coś, co pozwala mi zrobić dash i szybkie uniki. Bo póki co jest całkiem spoko i fajnie, że tu tak w miarę postać celuje. Okej. Mamy Charizarda, który jest... E, Pikachu był zasięgowy, e, natomiast Charizard jest postacią do walki w zwarciu. I mamy cały dru-, całą drużynę Charizard, Ta-, Talonflame, Pikachu, Snorlax i Aegislash przeciwko Machampowi, Gengarowi, Wigglytuffowi, Absolowi i Venusaurowi. Woo! Dobra, no to tak. Charizard ściąga Venusaura, no bo Fire Grass, nie? Talonflame ściąga Venusaura, e, do Abso-, Absola będzie pewnie Aegislash, tak samo Machamp. Pikachu ściśnie Absola, ale zastanawiam się, co z Gengarem i Wigglytuffem. No, zobaczymy. Ciekawe, czy to działa tak samo Affinity jak w standardowych grach Pokémon. Mamy me Stadium Mer. Okej, czyli są boczne te. Górna ścieżka, dolna ścieżka, no i mid pewnie, nie? Aha, mamy trzy miejsca, w których możemy zrzucać energię.
A i w tych miejscach leczymy sobie H P. I tak samo leczymy sobie życie w, na starcie. Mecz pięć minut i dobra, zobaczymy. Mecz pięć minut i dobra, zobaczymy. Dobra, pyk. Dobra, pyk. No i pyk, cyk, cyk. Aha, muszę golf, mogę do swojej bramki strzelać, tylko w... Pyk. Score. Charmander ewoluował w Charizarda, hurra! W, Char w Charmeleona, przepraszam, Boże święty. Czyli pokonując przeciwników... Pokonując przeciwników... Okej, dobra, pokonaliśmy e, Gengar. Dobra, niestety. Padłem, ale spoko. E, jest fun. Ogólnie powiem szczerze, że ciekawa gra.
Mhm. No i cyk, boom. Czyli e, dosłownie standardowa moba. Czyli e, dosłownie standardowa moba. Niczym się nie różni od Lola. Okej, padłem, ale spoko. Jest fun, fun, fun ogólnie. Charizard i Kojo! Okej, generalnie fun, fun, fun. Byłem szczerze ciekawy, jak będzie to w grze online wyglądało, ale póki co jestem content i mi się gierka podoba. Coś mi się wydaje, że poza Dead by Daylight wróci to, pojawi się to w kanonie moich gier, które będę często ogarniał. Szkoda, że nie będzie tego na innych konsolach, bo nie każdy mój znajomy ma Switcha. Mam nadzieję, że na komórce będzie to całkiem grywalne.
Dobra. Wiecie, muszę wybrać jeden ten. E. Dobra, weźmy sobie Charizarda. Mam nadzieję, że będzie... E, że, że będzie można zdobywać w jakiś fajny sposób e, Pokemony, nie kupując ich. A widzę, że okej. Dobra, to warto teraz to ogarnąć po prostu. Pokémon New. W ogóle jak to jest ciekawe z tym y, Zero Oro. Obtained via special event. Dobra. Uh, quick button. Dobrze, to nie. To nie. Tu też nie ma. Dobra, czyli nie ma jeszcze Zeraory. Chyba że w... jeszcze sprawdźmy maila. Tak, dobra. Z wiadomości dostaliśmy Zeraorę. I powinna być odblokowana. Boom! Zeraora. Dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, czy gracie w Pokémon Unite, czy będziecie grali. E, może uda się wspólnie kiedyś zagrać. Także do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć!